Watykańscy strażacy zamontowali w piątek komin na dachu Kaplicy Sykstyńskiej, gdzie od 7 maja kardynałowie będą zbierać się na konklawę. Z komina połączonego z dwoma piecami wewnątrz Kaplicy Sykstyńskiej będzie wydobywał się dym, który wskaże, czy 133 kardynałów zdecydowało o wyborze następcy papieża Franciszka. Czarny dym wskazuje, że większość nie została jeszcze osiągnięta, podczas gdy biały dym oznacza, że wybory się odbyły i nowy papież został już mianowany. Przed rozpoczęciem konklawe pojawi się również żółty dym testowy. Tymczasem przygotowania wewnątrz Kaplicy Sykstyńskiej postępują w szybkim tempie. Po zamontowaniu pieców i kominka pracownicy ustawiają miejsca siedzące wewnątrz pomieszczenia i odnawiają piękne freski, które posłużą jako tło dla konklawe. Każdego dnia zaplanowano 4 głosowania, aż do 33 lub 34, po którym odbędzie się dogrywka między dwoma kardynałami z największą liczbą głosów. Jeśli 2/3 głosujących uzyska większość, wybór papieża będzie ważny.